Pokój i dobro, drodzy przyjaciele, z tej strony brat Fabian. Dziś chciałbym opowiedzieć wam o niezwykłym wydarzeniu, które miało miejsce dzięki wstawiennictwu świętego Józefa z Kupertynu. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, bo historia ta jest prawdziwym świadectwem mocy Bożej i pokory świętego. Był rok pański tysiąc sześćset pięćdziesiąty szósty. W Neapolu, mieście tętniącym życiem, choć w tamtych czasach pełnym kontrastów, przepych sąsiadował z nędzą, radość z rozpaczą, wybuchła straszliwa zaraza. Ludzie umierali w męczarniach, ulice opustoszały, a strach i rozpacz zawładnęły sercami mieszkańców. Wśród tego chaosu i cierpienia znalazła się pewna młoda kobieta, Maria Pignatelli, pochodząca z szanowanej neapolitańskiej rodziny, otoczona miłością bliskich i obdarzona wieloma talentami. Maria była znana ze swojej dobroci, wrażliwości na potrzeby innych i głębokiej wiary, która prowadziła ją przez życie. Jej serce było otwarte na potrzeby bliźnich, a każdy napotkany człowiek mógł liczyć na jej wsparcie i ciepłe słowo. W tamtych trudnych czasach, kiedy bieda i choroba zbierały swoje żniwo, Maria dzieliła się tym, co miała, starając się ulżyć cierpieniu innych. Maria, pełna życia i nadziei, zaledwie wkraczająca w dorosłość, nagle zachorowała. Jeszcze niedawno tańczyła na balach, śmiała się z przyjaciółkami i snuła plany na przyszłość, a teraz leżała bezsilna, zdana na łaskę losu. Lekarze byli bezradni, a objawy stawały się coraz bardziej przerażające, wymykając się spod kontroli i siejąc spustoszenie w jej młodym organizmie. Starali się ze wszystkich sił, wykorzystując całą swoją wiedzę i umiejętności, ale wobec szalejącej epidemii byli bezsilni. Gorączka paliła jej ciało, niczym ogień trawiący drewno, kaszel dusił ją bezlitośnie, odbierając oddech i nadzieję, a jej skóra pokryła się bolesnymi, ropiejącymi ranami, typowymi oznakami dżumy, które budziły grozę i obrzydzenie. Każdy oddech był dla niej męką, a ból przeszywał ją na wskroś, nie dając chwili wytchnienia. Rodzina Marii, zrozpaczona i świadoma, że medycyna jest bezsilna wobec tak potężnej choroby, wobec tego niewidzialnego wroga, który zabierał życie niewinnym, zwróciła się ku Bogu, jedynej nadziei w tej beznadziejnej sytuacji. W ich sercach tliła się iskierka nadziei, że Bóg, w swojej nieskończonej miłości i miłosierdziu, wysłucha ich próśb i ocali Marię. Ojciec Marii, Don Girolamo, spędzał długie godziny na modlitwie, błagając o cud i obiecując Bogu oddanie życia w służbie ubogim, jeśli tylko jego córka zostanie uzdrowiona. Jego modlitwy były pełne żarliwości i pokory, a w jego sercu gościła niezachwiana wiara, że Bóg może wszystko. Wyobrażał sobie przyszłość bez Marii i ta myśl przeszywała go bólem.
Matka Marii, Donna Isabella, każdego dnia ofiarowywała jałmużnę potrzebującym, wierząc, że dobry uczynek może zmiękczyć serce Boga i przynieść ulgę jej cierpiącemu dziecku. Widok cierpienia innych jeszcze bardziej ją bolał, a myśl o tym, że jej własna córka przeżywa tak straszne męki, rozdzierała jej serce. Modliła się nieustannie, prosząc Boga o litość i miłosierdzie. W tamtych czasach święty Józef z Kupertynu, znany ze swoich niezwykłych darów, głębokiej pokory i bliskiej relacji z Bogiem, żył w klasztorze w pobliżu Neapolu. Wierzono, że Bóg obdarzył go łaską lewitacji i licznymi cudami, które świadczyły o jego świętości i niezwykłej mocy Bożej działającej przez niego. Jego życie było poświęcone Bogu i służbie bliźnim, a jego serce przepełnione miłością i współczuciem. Ludzie opowiadali sobie o jego ekstazach, podczas których unosił się nad ziemią, i o jego zdolności do rozumienia języka zwierząt. Uważano go za świętego już za życia, a jego modlitwy miały niezwykłą moc. Rodzina Pignatelli, słysząc o jego świętości, cudownych interwencjach i niezachwianej wierze, postanowiła błagać go o wstawiennictwo, widząc w nim ostatnią deskę ratunku dla umierającej Marii. Wiedzieli, że podróż będzie długa i niebezpieczna, ale byli gotowi na każde poświęcenie, aby uratować Marię. Wiedzieli, że tylko święty człowiek obdarzony tak wielką łaską może wpłynąć na wolę Bożą i uratować życie ich ukochanej córki. Ojciec Marii, Don Girolamo Pignatelli, człowiek głębokiej wiary, honoru i niezachwianej determinacji, udał się do klasztoru, oddalonego o kilka dni drogi, i błagał świętego Józefa o pomoc dla swojej córki, opisując jej cierpienie i prosząc o litość. Podróż była wyczerpująca, a serce Don Girolamo przepełniał strach i niepokój o córkę. Mówił o jej dobroci, jej miłości do Boga i ludzi, i o tym, jak bardzo jest potrzebna swojej rodzinie i społeczności. Jego słowa były pełne bólu i nadziei, a łzy spływały po jego policzkach. Święty Józef, poruszony jego prośbą, widząc ogromne cierpienie w jego oczach i słysząc o bólu młodej kobiety, zgodził się modlić za Marię, obiecując wstawiennictwo u Boga. Jego serce przepełniało współczucie dla cierpiącej Marii i jej rodziny. Wiedział, że wstawiennictwo za chorych i cierpiących jest jego powołaniem i obowiązkiem jako sługi Bożego. Zamknął się w swojej celi małej i skromnej i oddał się żarliwej modlitwie, błagając Boga o zmiłowanie nad młodą kobietą, prosząc o uzdrowienie i uwolnienie od cierpienia. Jego modlitwy wznosiły się do nieba, pełne wiary i ufności w Boże miłosierdzie. Modlił się przez całą noc, nie zważając na zmęczenie i głód, całkowicie oddany Bogu i sprawie Marii. Zapomniał o sobie, całkowicie poświęcając się modlitwie za uzdrowienie młodej kobiety. Tymczasem w domu Pignatellich sytuacja Marii pogarszała się z każdą godziną, a jej stan stawał się coraz bardziej krytyczny. Jej oddech był coraz słabszy, a ciało coraz bardziej wyczerpane.
Bliscy czuwali przy jej łożu, wylewając łzy rozpaczy i odmawiając modlitwy, szukając ukojenia w Bogu i w wierze. Ich serca przepełniał ból i strach o Marię. Czuwali dzień i noc, nie opuszczając jej na chwilę, gotowi do poświęceń i pełni miłości. Ich miłość do Marii była silniejsza niż strach i rozpacz. Maria, świadoma zbliżającego się końca, czując jak życie uchodzi z jej ciała, z trudem szeptała słowa modlitwy, powierzając swoją duszę Bogu, oddając się w Jego ręce i prosząc o przebaczenie grzechów. W jej słowach pobrzmiewała pokora i ufność w Boże miłosierdzie. Mimo cierpienia i bólu w jej sercu panował spokój i wiara w miłosierdzie Boże. Wiedziała, że Bóg jest z nią i że jej dusza trafi do nieba. W pewnym momencie, gdy Maria leżała na skraju śmierci, czując jak jej duch opuszcza ciało, poczuła nagle niezwykły spokój, ciepło i ukojenie, jakby ktoś otulił ją miękkim płaszczem. Czuła się bezpieczna i otoczona miłością. Ból, który przeszywał jej ciało, ustąpił, ustępując miejsca błogiemu odprężeniu i poczuciu bezpieczeństwa. Jej ciało stawało się coraz lżejsze, a dusza gotowa do wzniesienia się do nieba. Otworzyła oczy i zobaczyła, że wokół niej zgromadzili się bliscy, wpatrując się w nią z niedowierzaniem, oszołomieni tym, co się działo. Ich twarze wyrażały zdumienie i nadzieję. Zobaczyła łzy w ich oczach, ale tym razem były to łzy radości i ulgi. Ich modlitwy zostały wysłuchane, a cud się dokonał. Maria poczuła, że odzyskała siły, że w jej ciało wstąpiła nowa energia, a choroba, która ją trawiła, zniknęła bez śladu. Jej ciało było wolne od bólu i cierpienia. Ku zdumieniu wszystkich, wstała z łóżka, całkowicie uzdrowiona, jakby nigdy nie była chora. Jej ruchy były pełne gracji i lekkości. Dżuma zniknęła, jakby nigdy nie istniała, pozostawiając jedynie wspomnienie przerażającego cierpienia. Jej ciało było zdrowe i silne, a duch pełen wdzięczności. Jej ciało było silne i zdrowe, a jej duch pełen wdzięczności i miłości do Boga. Jej serce przepełniała wdzięczność za dar życia i miłosierdzie Boże. Wieść o cudownym uzdrowieniu Marii Pignatelli rozeszła się po Neapolu lotem błyskawicy, wywołując sensację i budząc nadzieję w sercach zrozpaczonych mieszkańców. Ludzie, widząc to niezwykłe wydarzenie, zaczęli tłumnie pielgrzymować do klasztoru, aby podziękować świętemu Józefowi z Kupertynu za jego wstawiennictwo, uznając go za świętego i cudotwórcę. Wierzyli, że jego modlitwy mają niezwykłą moc i że Bóg wysłuchuje jego próśb. Maria, wdzięczna Bogu za dar życia, za drugą szansę, poświęciła swoje życie służbie innym i głoszeniu chwały Bożej, stając się przykładem wiary i miłosierdzia. Jej doświadczenie sprawiło, że jeszcze bardziej rozumiała cierpienie innych i pragnęła im pomagać.
Opiekowała się chorymi, karmiła głodnych i pocieszała zrozpaczonych, dzieląc się swoim doświadczeniem i świadectwem wiary. Jej życie stało się świadectwem mocy Bożej i miłosierdzia. Cudowne uzdrowienie Marii Pignatelli zostało uznane przez Kościół katolicki za cud dokonany za wstawiennictwem świętego Józefa z Kupertynu i stanowi do dziś świadectwo mocy wiary, pokory i Bożej łaski. Jest to historia o tym, jak nawet w najciemniejszych chwilach, gdy wydaje się, że nie ma już nadziei, Bóg może interweniować i odmienić nasze życie, dając nam nową szansę. Historia ta przypomina nam, że wiara w Boga i ufność w Jego miłosierdzie mogą zdziałać cuda. Niech ta historia będzie dla nas źródłem nadziei i inspiracji w trudnych chwilach. Dziękuję, że byliście dziś ze mną, aby wspólnie rozważać to wielkie dzieło Boże. Pamiętajcie, wiara czyni cuda, a pokora jest drogą do Bożej łaski. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. To bardzo pomaga, by dobra nowina o niezwykłych dziełach Bożych docierała do jeszcze większej liczby ludzi. Niech Pan wam błogosławi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Cuda Świętych.